Na osiedlu JAR. Chodź, pokażę Ci bardzo fajne mieszkanie. Weź kawę i lecimy. Jesteśmy na ulicy Henryka Stromanda, na osiedlu realizowanym przez Lembud. Bardzo ciekawe osiedle, między innymi dlatego, że graniczy bezpośrednio z lasem. Na osiedlu nie zabrakło również hali garażowych, no i oczywiście plac zabaw, którego nie może zabraknąć na żadnym osiedlu. Właśnie wjechaliśmy na pierwsze piętro. Zobaczysz świetnie wykończone mieszkanie. 58,5 metra. Dwie sypialnie, salon z aneksem kuchennym, łazienka, garderoba. Chodź, pokażę Ci, jak to wszystko wygląda. Salon z aneksem kuchennym, meble robione na wymiar, wyposażone w najpotrzebniejszy sprzęt AGD. Naprawdę pojemna kuchnia. I chodź na balkon. Duży, obszerny balkon. Zmieszczą się tutaj wszystkie meble, stolik, kawa. Chodź, pokażę Ci resztę pomieszczeń. Sypialnia numer 2. Puścić wodze fantazji i zrobić to tylko i wyłącznie po swojemu. Garderoba, która może służyć również jako pralnia. Nie mogło zabraknąć również miejsca w hali garażowej. Tego mieszkania takie miejsce możesz dokupić. A teraz idziemy zobaczyć komórkę lokatorską. Zadzwoń, nie czekaj.